Masz.
Pełno 998 za 23 Kijewo.
Elki są chyba na samym dole.
23 zgłaszam wyjazd 6 osób.
To są elki.
Wiem, że będzie wypadek dzisiaj.
Duży też jedzie?
Chyba nie na razie.
Nie, tam chyba tylko Darek i Sławek został.
A co mówił dyżurny?
Dwie osoby poszkodowane.
Robert, rzucisz mi tutaj rękawiczki w razie czego na środek jakieś? Tam za 4 sztuki mi da. Coś bliżej, w którym miejscu?
Co?
Coś bliżej, w którym miejscu?
Przed zakrętami przy żwirowni. Bajerze 32.
Na ten.
Czyli tam.
Jo.
Tak.
Masz tu Sławek, tylko dwie zostały XL-ki.
Dobra, to weź połóż.
Piotrek, połóż tam koło tego, koło tabletu.
Albo alarm.
Internetu mogę się mieć. Ta dziura się złapała.
Czysto?
Media Expert, weekend kodów rabatowych, a do tego oferta specjalna. Przy zakupie zmywarki w promocji zestaw sztućców o wartości 199 zł. Gratis. Więcej
Cioki?
Dobra, Robert, zaraz torbę z Łukaszem weźcie i do poszkodowanych maniek odłączyć prąd od samochodów, nie? A Sławomir oświetlenie poproszę.
Tak. Wody jakieś, kurwa? Jebali na.
Z tamtej strony niech ktoś zabezpieczył od razu, jo?
Co to jest? Czekaj, czekaj, żebym tu nie zablokował. Co tu chodzi?
Tak.
No.
Torbę my sprawdzamy osoby, jo?
Ja?
Pełno 998 429 23 Kijewo na miejscu.
Przyjąłem. 9 Chełmno 429 40 na miejscu.
2, 1.
Ile osób jechało samochodem?
Ja jechałem samochodem.
I pan tak?
Czyli dwie osoby jechały, tak?
Nie. Tu jechałem sam.
No i kierowca tak.
A, kierowca samego, tak?
Nie Dzwonię. Proszę? Nic mi nie zabierali tego, mnie to boli ręka i kark, nic więcej.
Czekaj, a tu nic nie ma?
Nie.
Dobrze, że nie płacz.
Nie ma sensu odłączania, nie? Na razie akumulatorów.
Jechałem z Grudziądza i przed Bajerzem się pracowałem.
Maniek, masz?
Nie wiem, bo...
Nie, nie odłączę, bo tu nie widać nic.
Nie jedź do mnie, Duśka, uspokój się. Nie jedź do mnie, bo za coś odwalisz.
A tu pan drugim kierował?
Tak, dwóch kierowców.
Jak się pan czuje?
Nigdzie nie jedź.
Wszystko w porządku?
Duśka, nie jedź. Uspokój się, bo będę zły.
Jeden, żeby ustał tam zablokował.
No to już biorę idę.
No na razie tak.
Dwóch jeszcze. Chcesz jednego na drugą stronę?
No możesz wziąć tam. Pełno 998 do 429 23. No słuchaj, jeden samochód leży w polu, drugi jest na jednym pasie jezdni, brak osób poszkodowanych.
Przyjąłem. Czyli jak dojedzie jeszcze jeden samochód JMG, siły i środki wystarczające.
Tak, dokładnie.
Jak nie, to weź tam
Wrzucimy go tutaj później do samochodu, jak zabezpieczymy.
Marcin.
Spokojnie jest na razie. Ja wiem.
Dwuletnie.
Chełmno 998 dla 22. Na tą chwilę droga całkowicie zablokowana, tak jak Kijewo wskazywało wcześniej, jeden samochód w polu. Przyjął. 998 dla 15.
Ty, on jest po dachu czy nie?
Tu Chełmno 998 odbiór.
On jest po dachu czy tylko zleci? 2008? 2008.
998 tu 15, policja na miejscu. Przyjął.
Cześć, cześć. Witam, co tam? Cały? Cały. Który kierowałeś? Tam, ten stoi. Mówisz o muchach? Robaku?
A tam laptopem. Elektronik tam elektryk.